Każdy z nas ulega chwilowemu zwątpieniu, gubi się we własnych myślach i uczuciach. Zdarza się, że nie wiemy, co robić, jaką decyzję podjąć, którą drogę obrać i bezmyślnie brniemy w ciemny las, w którym ogarnia nas strach, lęk i niepewność. Dopadają nas zmory, które są mocno zakorzenione w naszej stronie cienia, które przypominają o sobie w chwilach naszej słabości. Tarot jest narzędziem, które może Ci pomóc w ucieczce właśnie z Twojego ciemnego i przerażającego lasu. Zapraszam Cię więc w magiczną podróż z moimi kartami Tarota. Zacznij zmieniać swoje życie na lepsze już dziś. Wróżbita Michał Komorowski.